Moi umiłowani synowie i córki, dzisiaj mam dla was wszystkich bardzo mocne objawienie. Zobaczcie to przesłanie, a na końcu ta historia będzie pasować do życia każdego z was. Nasz czas zbiega się w tym, że niebo będzie przygotowywać się na triumf niepokalanego serca Maryi, co oznacza, że nasza Pani zbierze swoje dzieci, pouczy je, oczyści je i poprowadzi do ery pokoju, przezwyciężając uciski. Po pierwsze, i chciałbym zaprosić Cię do subskrybowania tego kanału, ponieważ tutaj będę codziennie dzielić się proroczym przesłaniem dla Twojego serca i nie zapomnij skomentować poniżej swojej prośby modlitewnej i powiedzieć mi, za kogo się modliłeś w ostatnich dniach, Twoi przyjaciele rodziny, o pracę na rzecz uzdrowienia. Złóż swoją prośbę modlitewną poniżej i towarzyszyć na Twoją prośbę modlitewną. Powiedz mi także, z jakiego kraju pochodzisz, aby wiedzieć, do jakich krajów dociera nasze przesłanie. Amen. Aby było to możliwe, niebo chce ustanowić nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi, zgodnie z zapowiedzią objawień fatimskich w roku dwa tysiące siódmym. Jednak już wcześniej, w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, istniały już nadprzyrodzone ruchy, prawie zapomniane przez historię, które zaczęły przygotowywać drogę. Opowiemy tutaj tę historię. Dołącz do nas w tej fascynującej podróży, aby odkryć, jak niebo zaczęło w cudowny sposób aranżować triumf niepokalane serce Boga Maryi poprzez wezwanie do poświęcenia się przed Fatimą o nabożeństwie do niepokalanego serca Maryi, wspominał świętego Grzegorz Cudotwórca, ojciec Kościoła, w trzeciej wódcy w piętnastym wódcy świętej Augustyn. Ikony przyczyniły się do teologicznego argumentu, że Maryja została poczęta bez grzechu pierworodnego, czyli niepokalana. Bóg ustrzegł ją od grzechu pierworodnego, aby poczęła Jezusa, który nie miał grzechu. Później, w dziewiętnastym wieku, francuski ksiądz świętego Jan Eudes napisał pierwsze dzieła na sercu Maryi. W tysiąc osiemset trzydziestym roku w Paryżu miało miejsce pierwsze współczesne objawienie się Najświętszej Maryi Panny. Cudowny medalik, który rozpoczął to, co papież Pius dwunasty nazwał erą Maryi, etapem powtarzających się nawiedzeń niebieskich, które Maryja podyktowała świętej Katarzynie Labouré, było związane z niepokalanym poczęciem. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, zwracamy się do Ciebie. Ten klimat pomógł papieżowi Piusowi i uroczyście ogłosić dogmat o niepokalanym poczęciu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku, cztery lata po objawieniu się Matki Bożej w Lourdes, nieoczekiwanie potwierdziła definicję dogmatu.
Dziewica Maryja ostrzega nas o znaczeniu przygotowania się poprzez potężne modlitwy, aby osiągnąć ochronę i zbawienie naszego życia. Więc pobierz potężną modlitwę Najświętszej Maryi Panny do mojej cyfrowej książki. Ten materiał obejmuje różnorodne modlitwy odpowiednie na każdą okazję w życiu. Nie marnuj czasu. Kliknij link dostępny w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz go natychmiast. Liczba jednostek jest ograniczona, dlatego też kluczowe jest podjęcie działań już teraz, aby zapewnić dostęp do potężnej modlitwy Najświętszej Maryi Panny już teraz, zanim skończą się jednostki. Kiedy powstał ruch poświęcenia się Niepokalanemu Sercu Najświętszej Maryi Panny? Maryi był to wcześniejszy formalny początek poświęcenia się Niepokalanemu Sercu Maryi, rozpoczął się w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku, sześć lat po ukazaniu się cudownego medalika w Rue du Bac i osiemnaście lat przed zatwierdzeniem dogmatu o niepokalanym poczęciu przez księdza Charlesa de Genet, był proboszczem parafii Matki Bożej Zwycięskiej w dzielnicy Giełdy w Paryżu i pomimo swoich wysiłków był zniechęcony i niezadowolony. Na niedzielnej mszy świętej było tylko czterdzieści osób. W okolicy doszło do dechrystianizacji rozpaczy podczas celebrowania mas. Usłyszał ponury głos, który mu powiedział, że nic tu nie robisz. Twoja posługa jest bezużyteczna przez twoje lata, co zyskałeś, wszystko jest stracone. Ci ludzie nie mają już wiary przez roztropność, powinieneś się wycofać, przerażony, że stracił nić mszy i prawie się zatrzymał. Konsekrując w obawie przed świętokradztwem, prosił Boga, aby uwolnił go od tego nieprzyjemnego rozproszenia. Po czym usłyszał głos namawiający go do uroczystego poświęcenia swojej parafii Niepokalanemu Sercu Maryi. I natychmiast zakłócenie demoniczne wyparowało, ustępując miejsca uczuciu. Gdy msza się uspokoiła, udał się do zakrystii, powtarzając, że nie powinien rozwodzić się nad złudzeniami i nie odważać się zostać widzącym. Kiedy się zastanawiał, ten sam głos podniósł się ponownie: poświęć swoją parafię Niepokalanemu Sercu Maryi, i ucichł na kolanach. Kapłan próbował odrzucić tę sugestię, ale na próżno, aby się tego pozbyć, napisał statut bractwa pod imieniem Maryi, mówiąc, że był to akt nabożeństwa do Najświętszej Dziewicy, którego dokonał Mons de Kellen, natychmiast wyraziłby zgodę w niedzielę. jedenastego grudnia przed jeszcze mniejszą niż zwykle publicznością ksiądz zapowiedział odprawienie w tym samym popołudniu wyjątkowego nabożeństwa w celu wyproszenia Bożego Miłosierdzia przez opiekę Maryi i łaskę nawrócenia grzeszników i zaprosił wielu do udziału. Jak sądziłem, o siódmym popołudniu nie byłoby nikogo, ale kiedy nadszedł czas nabożeństwa, kościół był pełny. Prawie pięćset osób wyjaśniało cele bractwa, a publiczność patrzyła na niego ze wzruszeniem w oczach, recytującego z zapałem litanię do dziewicy po przybyciu na miejsce.
Wezwanie ucieczko grzeszników, módl się za nami. Ksiądz zawołał: Maryja, przyjmuje to pobożne stowarzyszenie. Daj mi znak nawrócenia pana Joli. Jutro pójdę do jego domu w twoim imieniu. I co się stało z panem Joli? Pan Joli był osiemdziesięciolatkiem, ostatnim strażnikiem Ludwika. Odrzucony dwunastego grudnia ojciec Genetsa wrócił do domu pana Joli i zadzwonił. Pracownicy nie chcieli go wpuścić, ale on nalegał ponownie i w końcu udało mu się skontaktować ze starcem. Wymienili tylko kilka osób grzeczne słowa, gdy pan Joli zapytał ojca, który go pobłogosławił. Głęboko wzruszony, ksiądz go pobłogosławił i w tym momencie starzec wykrzyknął, że jego wizyta dobrze mi robi. Ojcze, nie widzę go, ale czuję jego obecność. Odkąd wszedł do mojego pokoju, poczułam spokój i wewnętrzne szczęście, jakiego nigdy wcześniej nie zaznał. Wtedy ojciec, widząc niezwykłe usposobienie pana Joli, zapytał go, czy chce się wyspowiadać, na co natychmiast odpowiedział, że tak. Ojciec prosił o znak i wyraźnie go otrzymał. Był przekonany, że pełni wolę Boga i że ma autentyczną misję do wypełnienia i upewnij się, że wkleisz swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszej dziewicy Maryi i przygotuj się na nadchodzące wielkie męki. Cały ten ruch poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi szybko przyniósł owoce w ciągu zaledwie czterech lat. Liczba komunii udzielanych w Matce Bożej Zwycięskiej wzrosła z siedemset dwudziestu w tysiąc osiemset trzydziestym piątym do dwunastu tysięcy pięciuset w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym w tym samym roku. Cudowny radioarchicor, a dzięki papieskiej aprobacie archikalna koncepcja Matki Bożej Zwycięskiej nabrała wielkiego rozmachu wraz z oficjalnym założeniem, które uczyniło z niej wielkiego prekursora Fatimy, objawienia, które będzie centrum naszych czasów, w celu szerzenia nabożeństwa do niepokalanego serca Maryi. Później parafia była świadkiem licznych łask udzielonych przez dziewicę, o czym świadczą wota na ścianach kościoła. Najbardziej znana z nich miała miejsce w maju tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego, kiedy świętego Teresa miała zaledwie dziesięć lat, o po śmierci jej ojca, wysłał datki na rzecz Matki Bożej Zwycięskiej, aby mogła odprawić nowennę w intencji jego zdrowia. Później świętego Teresa przypisała Matce Bożej Zwycięskiej to, co nazywała cudem swego uzdrowienia. Dzięki Bożej Opatrzności właśnie tam zainaugurowano nocną adorację Najświętszego Sakramentu. Ger Cohen, muzyk i członek zamożnej rodziny żydowskiej, który w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku przeszedł na katolicyzm eucharystyczny i kontynuował ideę założenia nocnej adoracji Najświętszego Sakramentu.
Najświętszy Sakrament w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku, widziany tam, gdzie jest Maryja, tam jest jej Syn, jak dotąd opowiedzieliśmy, jak niebo rozpoczęło ruch poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi, które dziś jest centralne, ponieważ czekamy na triumf jej niepokalanej. Komentarz serca poniżej w intencji ochrony wolnego typu Pana przed wszelkim złem i niebezpieczeństwami. Chciałbym zaprosić Cię do modlitwy już teraz i do modlitwy. Nie zapomnij umieścić swojej prośby modlitewnej w komentarzach. Jeśli już to zrobiłeś, napisz Amen. Módlmy się za Twoje życie. Zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona, Jezus, Święta Maryjo. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu, chwała Ojcu i Synowi i Duchu Święty, jak był na początku, teraz i zawsze. Amen. Łask. O mój Jezu, przebacz nam wrogów naszego błogowolnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i pomóż szczególnie tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Amen. Polub i zasubskrybuj nasz kanał YouTube, gdzie znajdziesz więcej treści i doświadczeń duchowego wzrostu. Razem możemy życzyć światło naszym mieście i zbudować lepszą przyszłość. Dziękujemy za słuchanie i dzielenie się tą modlitwą. Niech pokój i łaska światła zawsze wam towarzyszą. Amen. I bądźcie pewni wklej swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia naszej Dziewicy Maryi i przygotować się na wielkie męki, które nadejdą. Moi drodzy synowie i córki, zwróćcie szczególną uwagę. To jest pewne przesłanie od świętego Michała Archanioła i naszej Dziewicy Maryi. Z głęboką gorliwością o naszą wmawianie sobie nas wszystkich przesłanie czujności i przygotowania. Hymn do świętego Michała Archanioła. Jesteśmy odważni na pracę i uwagę. Zbliża się pierwszego kwietnia. Spójrzmy na to, jak w zwykły dzień otrzymaliśmy ważną wiadomość od pobożnej katoliczki Loreny z Meksyku, szczegółowo opisującą niezbędne przygotowania do stawienia czoła nam i to, co się wydarzy. Księża z całego świata ostrzegali nas o wielkim znaczeniu, jakie ma ten dzień dla satanistów, ponieważ mają plany przeprowadzenia skoordynowanych rytuałów w celu otwarcia duchowego portalu. To wydarzenie jest istotne dla ich praktyk okultystycznych i stanowi duchowe zagrożenie dla nas wszystkich. Przede wszystkim chciałbym zapraszam Cię do przyłączenia się do nas na tym kanale, gdzie codziennie będę dzielić się proroczym przesłaniem, aby wzmocnić nasze dusze.
Nie zapomnij zostawić swoich próśb modlitewnych w komentarzach. Po prostu podziel się swoimi modlitwami z ostatnich kilku dni. Podziel się ze znajomymi z rodziny, pracą, opieką lub innymi intencjami. Daj nam również znać, z jakiego kraju nas obserwujesz, abyśmy mogli połączyć nasze ceny na całym świecie tutaj. Przesłanie, które przekazuję, jest przesłaniem miłości i ostrzeżenia od Dziewicy Maryi, która podobnie jak ja głęboko odczuwa obrazy skierowane przeciwko niej Boskiego Syna i dlatego już niedługo przyjdą. Ona wstawia się za nami wszystkimi przez Jezusa, bo wszyscy jesteśmy jej dziećmi. To czas modlitwy, moi umiłowani, szczególnie za kraje, które staną przed wyzwaniami i próbami. Módlmy się za Austrię, która będzie stawić czoła problemom związanym z przyrodą. Szczególnie w kwestii wody, módlmy się także za Turcję, Gwatemalę, Meksyk, Kostarykę i Argentynę, ponieważ każdy z tych krajów stanie przed własnymi wyzwaniami i będzie potrzebował naszych modlitw, przypomina nam Dziewica Maryja nasze początki w ofiarnej miłości jej Syna i nawołuje nas do szukania przebaczenia i szczerej pokuty w obliczu obecnych udręk. Jest wezwaniem do ponownego połączenia się z naszą duchową istotą zrodzoną z niepokalanego serca Maryi i zrozumienia wagi życia w stanie łaska. W obliczu apokaliptycznych wyzwań tego czasu, niepewności, w tym kluczowym momencie musimy zachować czujność. Msza modlitewna i post są naszą główną obroną przed próbami wywołania nieporządku i chaosu. Nadszedł czas, aby wzmocnić naszą wiarę i wewnętrzną determinację, a także poinformować i podnieść świadomość otaczających nas osób o potencjalnych niebezpieczeństwach, jakie niesie ze sobą ten dzień, szczególnie biorąc pod uwagę obchody Halloween jako księcia niebiańskiej milicji i przywódcy bojowej armii. Świętego Michał Archanioł nalega, abyśmy byli przygotowani na wydarzenia, które nadejdą w październiku, szczególnie w tym symbolicznym dniu, uznawanym przez grupy satanistyczne na całym świecie. Ten pierwszego kwietnia nie będzie taki jak poprzednie, będzie oznaczać początek trudnych czasów dla nas wszystkich, którzy pozostaniemy zjednoczeni w naszej wierze i znajdziemy siłę, aby przeciwstawić się duchowym wyzwaniom, przed którymi staniemy w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen, ostrzega nas Dziewica Maryja o znaczeniu przygotowania się poprzez potężne modlitwy o uzyskanie ochrony i soli dla naszego życia. Więc zdobądź teraz swoją cyfrową książkę Wielka Modlitwa Najświętszej Maryi Panny. Ten materiał obejmuje różnorodne, potężne modlitwy z przepisami na przy każdej okazji w swoim życiu. Nie marnuj czasu. Kliknij link w pierwszym komentarzu i pobierz go natychmiast. Liczba jednostek jest ograniczona i wkrótce zostaną usunięte z rynku. Dlatego konieczne jest podjęcie działań już teraz, aby zagwarantować dostęp do potężnej modlitwy Dziewicy Maryjo przed to, Że jednostki zostały wyprzedane. To czas modlitwy, moi kochani, szczególnie za kraje, które staną przed wyzwaniami i próbami. Módlmy się za Austrię, która boryka się z problemami związanymi z przyrodą. Szczególnie módlmy się także o wodę, za Turcję, Gwatemalę, Meksyk, Kostarykę i Argentynę, ponieważ każdy z tych krajów stanie w obliczu własnych wyzwań i będzie potrzebował naszych modlitw. Dziewica Maryja przypomina nam o naszych początkach w ofiarnej miłości swego Syna i nawołuje nas do szukania przebaczenia i szczerej skruchy w twarz obecnych udręk, jest wezwaniem do ponownego połączenia się z naszą duchową istotą zrodzoną z niepokalanego serca Maryi i zrozumienia wagi życia w stanie łaski w obliczu apokaliptycznych katastrof tego czasu.